Losu na znaj wygrała taka osóbka, która wam się tutaj wyświetli teraz na ekranie. Zostawcie lajka, suba jak chcecie, możecie. A Zizzy zawsze pamiętajcie, jara się jak małe dziecko, to tak poza nawiasem. No i co, przechodzimy do odcinka. Siemandero, jedne żule, normalnie witam was na odcinku, w którym będę wam pokazywała moje oceny końcowe, ponieważ już mam wystawione. Nie wiem jak wy. I w sumie stwierdziłam, że nagram to, ponieważ e, nie spodziewałam się totalnie, że pod ostatnim odcinkiem zostawicie aż tyle łapek w górę, naprawdę. Więc y, postanowiłam, że nagram to na was. No i no a teraz zapraszam was na parkour. Dobra, mamy tutaj sobie taki parkour i z tego co widzę, jeszcze go nie przechodziłam, ponieważ jak już dobrze wiecie, albo nie wszystko lajkuję. No i właśnie nie pamiętam, czy wytłumaczyłam zasady tego odcinka, czy nie, ale kiedy zginę, będę wam na ekranie wyświetlała moje, moją ocenę końcową z danego przedmiotu. I od pewnego momentu coś mi się z miejscem zwaliło, więc będzie ciężko, ale mam nadzieję, że jednak, że jednak mi się tutaj wszystko nagra. No i mam lagi, spoko. Właśnie nie wiem czemu. Napiszcie, czy też macie takie lagi czasem na parkurach od ostatniego czasu. Ja naprawdę przysięgam, nigdy nie miałam żadnych lagów na telefonie. A teraz od pewnego momentu, bo od paru dni, trochę mi tak zaczyna lagować, właśnie nie wiem przez co to, ale mam nadzieję, że już będzie dobrze, że nie będzie was to tak strasznie wnerwiało i mnie również. E, Okej, tutaj jest jakiś kluczyk, więc <gasps> prawie bym zginęła, widzieliście, to ja nie wierzę. O, tutaj ktoś zginął i ogólnie jest mi bardzo smutno, ponieważ nikt w Nexusie nie powiedział hej, it, kraj, kraj, kraj. Dobra, nieważne. Smarku, smarku. Sztyw mordę jedną, nie wierzę. Pokażę wam tutaj właśnie jakąś jedną ocenę. I ogólnie dodam, że ja jestem w klasie już pierwszej liceum, więc te oceny nie będą takie jakieś mega dobre, więc ten, więc um, możecie wy się pochwalić, jaką macie średnią w sumie, bo ja mam chyba cztery i pół, coś takiego. Jest to nawet bardzo dobra średnia jak na, jak na moje możliwości. No i w sumie, czy ja wiem, wydaje mi się, że gdzie ten klucz?
Dobra, nieważne, powie... E, nic tu nie było, idziemy stąd. O, to jest parkour idealny dla mnie, e, ponieważ ja się zazwyczaj bardzo ciężko denerwuję. I z tego, co widzę po tym parkurze, to też nie będzie prosto. Więc spróbuję to zrobić jakoś tak wolno, żeby to w miarę nie nubić, wiecie, o co chodzi, żeby nie, nie ginąć tyle razy. No pewno, tak! Jestem taka mądra jak, jak Clover. No więc ten tutaj sobie pokażę jakąś piękną ocenę. I ogólnie będą to oceny, z których e, raczej nie pokazywałam. W sensie będą to oceny takie, których nie pokazywałam w poprzednim odcinku. Tym takim, wiecie, którym pokazywałam ogólnie wszystkie moje oceny z przedmiotu, a teraz będą oceny po prostu propon- nie proponowane, tylko ostateczne. I postaram się wybierać takie przedmioty, o których jeszcze nie było żadnej mowy. Możecie też napisać, czy wolicie odcinki. No Jezus Maria, bo... No pewno tak, nie, ja stąd wychodzę. Ja nie wiem, co dzisiaj ze mną jest, naprawdę. Ja po prostu idę się zabić. Tutaj pojawią wam się moje kolejne piękne oceny, piękne jak gówno. I tutaj weźmiemy sobie kolejny parkour, taki właśnie. Wydaje mi się, że pod tym odcinkiem coś już staram się gadać. Wiecie, wiecie o co chodzi. Co? No what the fuck? What the fuck, to się liczy czy nie? Bo ja się obrażę jakieś... Bo zawsze kiedy wchodzę na parkour, to mam na początku takie lagi. Nie wiem, czy wy też. Takie lagi straszne. A potem, potem jest już dobrze. O, widzicie, już jest dobrze. No więc ten... Muszę wam chyba pokazać kolejną, bo to się chyba jednak liczyło, bo jednak zginęłam, więc... Które to już czwarte, dobra, nieważne, pokażę wam. I znowu gadam jak najęta normalnie. Tak szybko, że można się po prostu e, zesrać. Ale no, trudno. Ojejku, trzeba się teraz skupić, żeby... No bo... No what the fuck? Jezus Maria, to ja w tym odcinku normalnie pokażę chyba wszystkie moje oceny, jakie mam. Ja po prostu nie wierzę. Może sobie weźmiemy coś takiego łatwego, bo na koniec, bo ja to jestem takim nub nubem strasznym z tego, co widać, że można po prostu zlać. Tylko czekaj, czy to nie jest sekundówka? Chyba nie. No to czemu to ma ocenę taką, jaką ma? Skoro jest przecież fioletowa lawa. No ja tego nie ogarniam. Obraża się na B S P. I w ogóle, co wy powiecie na to na przykład, żebym robiła, może nie daily takie live'y, ale takie od czasu do czasu takie live z wbijania levela. W sensie nie będą to takie live'y, że chodzę po sekundówkach, tylko po prostu na przykład live'y o tytule Droga do dziewięćdziesiątego trzeciego levela. Co wy na to? Tam będę sobie z wami grała, nie? Takie luźne granie, bez żadnych losowań, bo w sumie to trochę czasu zajmują te takie losowania. Poza tym no, losowania na uśmiech to jednak nie jest nic wielkiego, a mogłabym robić w sumie losowania na jakieś tam dripy, piksele, ale wiecie, ja nie mam ich tak za dużo, bo, bo jednak to ten, wszyscy, nikt mi, znaczy nikt mi nie daje, tak wiecie.
Raczej, dlatego postanowiłam właśnie, że będą to takie ograniczenia na dodanie do znajomych. I w ogóle, no właśnie, że będą to takie ograniczenia na dodanie do znajomych, no bo jednak ostatnim czasem mam strasznie dużo zaproszeń do znajomych. Ja nie wiem czemu. I wydaje mi się, że stałam się troszkę bardziej rozpozna- rozpoznawalna niż ostatnio, bo czasem ktoś mnie nawet w Nexusie rozpozna czy coś, ale no niestety z tego, z tego względu, że byłam chyba na odcinku Mikala i ten, no właśnie, <laughs> X D. Więc może ten sobie przejdziemy, o ile się uda i o ile to nie jest sekundówka. Ale oczywiście sprawdzimy. Okej. Okay. <gasps> To i to jest parkour e, trudny, w sensie z żółtą ten, z żółtą oceną, nie? To jest, to jest po prostu... Ej, bo ja tu jeszcze zginę, ja, ja się tak nie bawię, naprawdę. Ktoś tutaj dzikie skróty robi, no, no, no. Dobra, czy też bym mogła... O Jezus, ja nie wiem gdzie. W sensie, czy tutaj coś jest? Mm, to jest start. No dobra, nieważne. Ale może tutaj coś jest, wiecie, o co chodzi? O Jezus, ten parkour jest jakiś taki upośledzony, w sensie skonstruowany, nie wiadomo gdzie trzeba iść. Ja to nie lubię takich parkurów, wolę takie w sumie chyba ze ścianami. No i co tutaj? O, jest meta. No dobra, więc to już jest ostatni parkour i w sumie to, to już na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z głosem, to koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę, więc bye.